Uwielbiam, chciałam tu bardzo przyjechać, bo szczerze, na Paktofonikę i na Tediego to jest najlepsze było marzenie życia, szczerze.
Ale nic nie słychać!
Super atmosfera, niesamowite wydarzenie, no co tu więcej mówić, no Dni Mielca, no.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób.
Zaczynaj, bo będzie spięcie. Rzucam zaklęcie, będę kim będę zawsze i wszędzie. Każde ujęcie na mnie po skręcie, nie błądzi w błędzie. Wysoki sądzie, ej, ja kurwa sam jestem.
Panie prezydencie, jak się pan bawi na Dniach Mielca?
Myślę, że tak jak wszyscy, czyli bardzo dobrze.
Bardzo fajnie. Organizacja w tym roku jest na wysokim poziomie. SK postawiła bardzo wysoki poziom. Fajnie.
Jak się bawisz na Dniach Mielca?
Bardzo dobrze, jest bardzo fajna atmosfera, bardzo dużo ludzi i bardzo przyjemnie się tutaj wszędzie chodzi.
Czekasz na kogoś specjalnie?
Na koleżanki tylko chyba mi się wydaje, ale bardzo będę podziwiała na 100%, będę oglądała, więc...
A jak się pan bawi na Dniach Mielca?
No to po prostu sobie chodzimy i patrzymy na razie, bo to jest początek, nie? Tak. Bardziej dla dziecka szukamy, żeby się dziecko czymś zainteresowało. A my dla nas, no to dla nas to jest jak co roku, to po prostu nie jest świeża impreza, tylko już, że tak powiem, z roku na rok dużo rzeczy się powtarza, to tak sobie tylko miło spędzamy czas. O.
To panowie, jak się bawicie na Dniach Mielca?
No jest naprawdę super, atmosfera jest naprawdę przyzwoita, scena jest umiejscowiona w nowym miejscu, więc liczymy, że będzie jeszcze lepiej, naprawdę. Atmosfera naprawdę dopisuje, jest dobrze.
Dzień dobry, jest przepięknie, super atmosfera, bardzo dużo ludzi, także idealnie.
Jak ci się podobają Dni Mielca w tym roku?
Bardzo fajnie, ogólnie dużo ludzi w tym roku podchodzi do nas na przykład. Jest dużo osób pozytywnych i w sumie to, no, w sumie tyle. Ogólnie bardzo pozytywnie, ludzie się fajnie bawią, tam widzimy z chłopakami, patrzyliśmy ich przed chwilą z dachu i ludzie się fajnie bawią. Dokładnie z Jaślan i dostaliśmy propozycję właśnie tutaj obstawiać imprezę i przyjechaliśmy.
No bardzo dobrze się bawimy wszyscy z chłopakami, szukamy znajomych, jest coraz, coraz lepiej.
Dobra?
Tak, jest o wiele lepiej niż na ostatnich dniach Mielca. Widzę, że prezydent się postarał w tym roku. No i chłopaki powiedzieli większość za mnie. Myślę, że jest super.
Tak samo jak koledzy, super atmosfera. Niesamowite wydarzenie, no co tu więcej mówić, no Dni Mielca, no. Niestety w poniedziałek do szkoły powrót, więc ostatnie 2 dni rozrywki, zabawy, no i tyle.
Ostatni weekend wakacji, tak się w tym roku faktycznie złożyło, że ta sobota, niedziela to są ostatnie dni sierpnia, także we wrześniu no, wracamy wszyscy do pracy, do szkoły, ale te ostatnie dni wakacji spędzamy tutaj na Błoniach Mosir. Świetnie się bawią. No za chwilę koncert gwiazd naszych Dni Mielca, TEDE Paktofonika. Tutaj mnóstwo ludzi na to czeka i właśnie ten koncert się zaczyna, także myślę, że te gwiazdy naprawdę rozgrzeją Błonia Mosirowskie do czerwoności.
Z numerem 18 kapitan tej ekipy Denis Wołyncew. Z numerem 19 Rafał Przybylski.
Jakie emocje świeżo po prezentacji na Dniach Mielca?
Super. Cieszę się, że mieliśmy możliwość tutaj się zaprezentować przed tak liczną publiką z Mielca i mam nadzieję, że również tak dużo osób będzie przybywało na halę na nasze mecze.
Czyli jednym słowem warto było przyjść.
Tak, bardzo warto.
Numer 38 Tarik Kasumow.
Czy jesteście już gotowi na nowy sezon?
Myślę, że tak. No, jesteśmy beniaminkiem, więc tutaj będziemy się starać zbierać w każdym meczu jak najwięcej punktów, aby zagwarantować sobie utrzymanie, ale każdy mecz w tej lidze będzie dla nas o życie i mam nadzieję, że ten okres przygotowawczy, który przepracowaliśmy, myślę, że bardzo dobrze, to zaprocentuje w lidze.
Tworzyć swój film, tworzyć własne dźwięki. Dzisiaj u mnie wszystko gra, choć to nie żadne gierki. O, straciłem ten stres, kompleks, kompleks. O, stawiam wciąż na siebie, bo wiem dobrze. Ja to czarny koń, choć dawali szansy skromne.
Pablo, jesteś na świeżo po koncercie na Dniach Mielca. Opowiadaj, jak było.
Jestem mega szczęśliwy, jestem naprawdę mega szczęśliwy. Wszystko się udało zgodnie z planem. Ludzie byli zadowoleni i w ogóle było więcej ludzi przed sceną niż się spodziewałem. Ludzie krzyczeli, byli głośno, gdzieś tam wywoływali jakieś numery, więc mega, mega się jaram tym występem, że wszystko się udało i że taki odzew też pozytywny. Bardzo się cieszę.
Właśnie, fanek bardzo dużo było pod sceną.
Trochę było, trochę było.
Powiedz, długo się zastanawiałeś, żeby się zgodzić na udział na takim koncercie?
Szczerze, w ogóle się nie zastanawiałem. Po prostu stwierdziłem, że
Od razu jak dostałem propozycję, to takie okej, robimy to. A później dopiero zacząłem analizować, no i kurczę, to jednak duża scena, <laughs> to jednak może dość stres, że to trzeba zorganizować, że mam aż 45 minut do zagrania. Ale pierwsza reakcja to było, no trzeba się zgodzić na coś takiego, no bo jak jest okazja, to trzeba ją łapać, nie? I takie mam podejście w pierwszej chwili.
Czy to był jeden z największych twoich koncertów w życiu do tej pory?
To był mój drugi koncert w życiu. Pierwszy był w klubie dla jakichś 30 osób, więc duży przeskok i myślę, że mocna rzecz jak na taki pierwszy występ tak naprawdę. Ja to nazywam pierwszym moim występem.
Nie chcę znów myśleć jak, nie będę już biegł sam. Dziś mogę tańczyć, tańczyć jak gdybym zaginął czas. I pędzę w dal, za mną już tylko mgła. I pędzę w dal, uciekam, goni mnie czas. I pędzę w dal.
A długo już zajmujesz się muzyką?
Muzyką zajmuję się, ciężko powiedzieć, jakieś 5-6 lat. Ciężko to określić dokładnie, zależy jak licząc, czy od kiedy zacząłem coś wypuszczać do internetu, czy od kiedy zacząłem coś tam nagrywać. I wiadomo, no to było z różnymi przerwami, no bo nie zajmowałem się tylko muzyką, zajmowałem się innymi rzeczami, a ta muzyka była zawsze moją zajawką. I czuję się winny tego, że za mało cisnąłem w tą muzykę i nawet jak dostałem tą propozycję tutaj właśnie na zagranie koncert na Dni Mielca, to czułem się takie... Mało nawet wydawałem ostatnio, mało wypuszczałem muzyki i tu nagle mi proponują koncert. I czułem się winny tego, że ja tej muzyki nie wydawałem, ale finalnie zagrałem sporo numerów, które nikt jeszcze nie słyszał. Nie wiem, czy nie większość. I myślę, że to zrobiło robotę, bo pokazałem się z nowej strony, pokazałem się, co teraz czuję naprawdę, co teraz robię, w jakiej jestem formie. I myślę, że ludzi trochę zaskoczyłem moim występem.
Zupełnie nic nie słyszy mnie!
Dziewczyny, jak się bawicie na Dniach Mielca?
Bardzo dobrze!
Za dobrzy to jesteście.
Paktofonika!
Muszę wam coś trudniejszego dać.
Pozdrawiam Przemka Kołodzieja!
No to spróbujemy w takim razie. Raz, dwa, przerwa i cztery.
Czekam na to całe życie. Kocham ten zespół i czekam.
Zobaczymy, kto się połapie.
Halo, halo, jak się bawicie na Dniach Mielca?
Super!
Tu pani bardzo ładnie widziałem, bardzo ładnie.
A na kogo czekacie najbardziej?
Na Paktofonikę!
Słuchajcie, wielkie brawa dla was, bo jesteście świetni.
Super, bardzo fajnie!
Za kilka chwil na tej scenie Paktofonika z live bandem.
Super, tak. Uwielbiam! Chciałam tu bardzo przyjechać, bo szczerze na Paktofonikę i na Tediego to jest najlepsze było marzenie życia, szczerze, tak naprawdę.
Naprawdę to będzie coś, co mam wrażenie wystrzeli nas wszystkich dzisiaj w kosmos. I że zapamiętamy ten
Skąd jesteś?
Ja jestem dokładnie z Dębicy.
wieczór na cały kolejny rok, bo rzeczywiście, tak jak pan prezydent powiedział.
Mało jestem.
Słyszę was! Yo, yo! Co? Yo, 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 yo! Wielki yo!
Wielki yo! Wielki yo! Witam serdecznie Mielec! Słuchajcie, słuchajcie,
Ulala to wesele, ulala, ulala to wesele, ulala.
Nie słyszę was!
Ulala to wesele.
Świetnie! Super!
Ale jakby co, Michał Hanczak,
Super!
Nie słyszałem pytania, ale jest super.
Dobrze?
A ty jak się bawisz?
Jest elegancko, czekam na Paktofonikę.
Wspólne zdjęcie albo film.
Świetnie, nie ma co! Świetny koncert, naprawdę!
Na jaki zespół czekasz?
Na wszystkie! Jak za darmo?
Pierwszy priorytet obrany serca bitem. Chociaż inne perspektywy rozmyte, to CDN, nie sen. Wiem, że mam to we krwi jak tlen.
Wszystko ma swoje priorytety, wszystko ma swoje wady, zalety. Hierarchia wartości, obowiązki, przyjemności. Tylko podróż do przyszłości. Wszystko ma swoje priorytety, wszystko ma swoje wady, zalety. Hierarchia wartości, obowiązki, przyjemności. Tylko podróż do przyszłości.
Na jaki zespół czekacie najbardziej?
Paktofonika.
A wy wtedy na 3-4 mówicie Mielec, dobra?
A jutro będziecie też?
Też.
Uwaga.
I na jaki zespół
Najlepiej dzisiaj bawi się 3,
Lady Pank.
A jak się bawicie?
No,
Bardzo dobrze.
Też?
Wielkie brawa!
Jak się bawisz?
Świetnie.
I na jaki zespół najbardziej czekasz przez ten weekend?
Słuchajcie, naprawdę przygotowani, także ja za chwilę was oddam.
Paktofonikę, jutro na Lady Pank.
Jak się bawicie na Dniach Mielca?
Bardzo dobrze.
Świetnie bawić, ale jeszcze upewnijmy się, czy
I na jaki zespół czekacie?
Paktofonikę.
pamiętacie, że jutro też się tutaj bawimy? Kto pamięta?
A, jutro to Lady Pank
Dobra, to teraz ręka w górę, kto na pewno jutro przyjdzie?
Jak się bawisz na Dniach
Super!
O, i słuchajcie,
Jaki koncert z całego weekendu najbardziej czekasz?
Nie ma.
Paktofonikę.
Ja jutro po prostu wychodzę 18:00.
No i na jaki zespół czekacie przez cały weekend?
Nie ma.
Na Paktofonikę! Standardowe pytanie, jak się bawisz na Dniach Mielca?
Świetnie się bawię, szczególnie z tymi emocjami, które mam po koncercie. Sporo znajomych tutaj wpadło z różnych stron, teraz chcę wszystkich ogarnąć, z wszystkimi się spotkać i gdzieś tam udzielają się mi ich emocje też po koncercie, też się cieszą z mojego występu, także to jest super uczucie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Przyszłam z przyjaciółką, więc się bardzo dobrze bawimy.
Super, a skąd jesteście?
Z Mielca.
No dobra,
Możemy kogoś pozdrowić? Pozdrawiamy trenerkę Jagodę Kardyś oraz Katarzynę Brydę.
Przećwiczyliśmy rączki w górę, przećwiczyliśmy
A na jaki zespół czekacie cały weekend?
Na Paktofonikę oraz na Lady Punka.
Meksykańska.
Ja bardziej na jutro, na Lady Pank i na Natalię Nykiel bardziej, no, niż na dzisiaj.
A skąd przyjechałyście? Z Mielca?
Tak, z Mielca.
I jak się żyje w Mielcu?
No dobrze.
Dobrze, fajne miasto, wydaje mi się, niczego nie brakuje, wszystko jest wszędzie blisko, fajnie, fajnie, takie idealne miasto do takiego życia spokojnego.
Właśnie czekamy na prezentację piłkarzy ręcznych, no i jutro tak samo na Itatul siatkarki mieleckie.
A jak się żyje w Mielcu?
Jak się żyje? W zależności jak co kto robi. Ja akurat jestem zafascynowany sportem, więc odnajduję tutaj swoje zainteresowanie.
A jak się żyje w Mielcu?
Bardzo dobrze. Osobiście mieszkam w Mielcu od zawsze i super miasto, no, co ja mam więcej powiedzieć, super miasto.
Kolega też?
Super miasto, nie za duże, nie za małe, w sam raz do życia.
Fajnie, tylko żeby Stal do Ekstraklasy wróciło. To by było fajnie.
Mielec naprawdę bardzo fajne miasto. Minus, że wszyscy się znają, ale wszędzie jest blisko, wszędzie MKS-y są, wszędzie można dojechać w krótkim czasie, jest naprawdę dobre miasto.
Dobra, to jeszcze tak.
Jak się żyje w Mielcu? Bardzo dobrze się żyje w Mielcu. Już od urodzenia aż po dzień dzisiejszy. Miejmy nadzieję, że jeszcze długo, długo lat będziemy żyć w tym Mielcu i ten Mielec staje się coraz piękniejszy, coraz ładniejszy, coraz lepiej grają nasze drużyny i żeby grały jeszcze lepiej.
Jest praca. Czy dobrze płatna, zostawmy to na boku. Nie psujmy sobie nastroju. <laughs> Dziękuję za infrastrukturę rowerową. To mogę od siebie powiedzieć, to lubię rowery, jest gdzie jeździć, są ścieżki rowerowe, za to chwalę miasto.
A jeszcze zapytam, jak się żyje w mieście, panie prezydencie?
Mogę nie być obiektywny, bo oczywiście jakby patrzę trochę teraz z tej drugiej strony. Wydaje mi się, że dobrze i takie też mam informacje od ludzi, których spotykam, z którymi się rozmawiam, że Mielec jest dobrym miejscem do życia. Takim miastem oczywiście, które nie ma wad dużego miasta, a ma zalety jednak już większej miejscowości. My jesteśmy drugim miastem Podkarpacia, także mamy zalety miasta dużego, ale nie mamy wad dużego miasta, czyli tutaj lubimy ponarzekać na korki, ale umówmy się, korki w mieleckim wydaniu to jest 15 minut stania. To nie są korki naprawdę w przypadku Wrocławia, Rzeszowa czy innych dużych miast, to absolutnie nie są korki. Wydaje mi się, że Mielec jest bardzo dobrym miastem do życia. Staramy się, aby jak najwięcej tych rzeczy, których brakowało mieszkańcom, tak? Czyli różnego rodzaju form rozrywki, infrastruktury drogowej też, aby staramy się to uzupełniać i naprawdę wszystkie siły i środki rzucamy tam, gdzie widzimy, gdzie jest potrzeba, tak żeby w Mielcu żyło się przyjemnie.
Biec po chwili, pokaż, że się mylili. Nie czekaj ani chwili dłużej. Życie to nie zawsze droga na niej róże, duże PFK, raz na dole, raz na górze. I potrafię słodko kwaśny być jak chili, gdy się wkurzę. To nie do wiary, to czary mary, słyszę w oddali.
Dobra, to jeszcze zapytam, czy czytacie portal Hej Mielec?
Znamy, znamy. Moi rodzice to tym bardziej znają, ale kojarzę, kojarzę, kojarzę. Fajny portal.
No, czasami tak. Jak coś mnie zainteresuje, to czytam.
A co najbardziej czytacie?
Bardziej jakieś wypadki, jak coś się stanie, albo jakieś eventy, to bardziej coś takiego. Ja tak samo. Też.
Głównie jakieś tam wydarzenia takie bieżące i sport.
Bardziej to zwracam uwagę, jak niestety, ale jakiś wypadek jak się zdarzy, to to jest takie źródło, że tak powiem, najbliższe tutaj. Jak coś lokalnie się zdarzy, no to od razu wiadomo, nie? To Hej Mielec jest zawsze na miejscu, nie? Bo to jest blisko.
Jestem obserwującym Hej Mielec, czytam aktualności zazwyczaj, jak coś jest, więc no.
Tak samo jak reszta, też obserwuję.
Co czytasz?
Wszystko, co jest. Sport głównie, sport najbardziej. No.
Jak pacierz rano i wieczorem.
Dokładnie tak, nijak inaczej, raczej dokładnie tak, jak, dokładnie tak, jak, dokładnie jak, tak. Wideo zakład, dokładnie tak. To ja, dwa, dokładnie tak, nijak inaczej, raczej dokładnie tak, jak, dokładnie tak, jak, dokładnie. Patrz, patrz.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.